Mrągowo od jakiegoś czasu jest wielkim placem budowy. W mieście realizowanych jest wiele inwestycji, przebudowywane są drogi, remontowane są chodniki. Ekipy budowlane możemy spotkać praktycznie w każdym zakątku Mrągowa.
Inwestycji mamy dosłownie 30. One są różne, jeśli chodzi o wartość, zakres rzeczowy. Niemniej jednak procedury są takie same, w związku z tym pracownicy są mocno przeciążeni. Tym bardziej, że zbliża się taka pora roku, która może zagrozić przyjętym czy w umowach terminom. Ale dzisiaj pogoda jest dobra, jeśli chodzi o wykonywanie robót zewnętrznych i myślę, że tak będzie jeszcze długo, długo.
Do 30 września ma potrwać budowa i przebudowa dróg na Zatorzu wraz z infrastrukturą techniczną. Ekipy budowlane pracują tu od kwietnia.
Ta inwestycja to jest drugi etap uzbrojenia tej części miasta, zwanej popularnie Zatorzem, i dotyczy głównie dróg osiedlowych. Są to drogi, chodniki, wjazdy, ciąg pieszo-rowerowy, również oświetlenie.
Wykonawcą robót jest firma z Ostrołęki. Zadanie dofinansowano z budżetu państwa w ramach Programu Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej na lata 2016-2019. Do inwestycji dołożył się również samorząd powiatu mrągowskiego. Cała wartość inwestycji to prawie 1 900 000 złotych. Tymczasem o 500 tysięcy mniej ma kosztować przebudowa ulicy Bohaterów Warszawy. Inwestycja zakłada wykonanie nowej jezdni o nawierzchni asfaltowej wraz z zatoką autobusową, ale nie tylko.
Również wymienione zostaną chodniki, będzie, co jest bardzo ważne, wnęka autobusowa na wysokości szkoły podstawowej numer 1, żeby poprawić bezpieczeństwo dowozu uczniów do tej szkoły. Również będą doświetlone skrzyżowania, przebudowane skrzyżowanie, ta nieszczęsna łezka, która była w skrzyżowaniu z drogą w ulicy Mrągowiusza, ona znika, bo to było rozwiązanie absolutnie nie do akceptacji, ale będzie doświetlone to skrzyżowanie i doświetlone będzie drugie skrzyżowanie, czyli Bohaterów Warszawy z ulicą Królewiecką.
Termin zakończenia prac na ulicy Bohaterów Warszawy to 18 listopada. Tydzień wcześniej ma zakończyć się przebudowa drogi wewnętrznej łączącej ulicę Piaskową z ulicą Wojska Polskiego. Prace realizowane są na obszarze po byłej jednostce wojskowej, który jest wpisany do rejestru zabytków.
Musieliśmy się dostosować, jeśli chodzi o nawierzchnię drogi i chodników, do materiałów, jakie przez konserwatora zostały wskazane. I ten odcinek niewielki kosztuje nas prawie 700 tysięcy złotych. Część bruku zostanie wykorzystana z bohaterów Warszawy, bo tam częściowo również ten bruk kamienny się znajdował, więc będzie tutaj wkomponowany w tą nawierzchnię drogi, ale dodatkowo są na chodnikach płyty granitowe i cała droga dostała nowe oświetlenie. Jeszcze był tam problem przejścia do tej drogi z ulic, część z budynków położonych po prawej stronie ulicy Piaskowej, więc jest to od razu będzie zrobiony kawałek chodnika w lewo, patrząc na ulicę Piaskową i przejście na drugą stronę.
To nie koniec inwestycji, jakie realizowane są na terenie Mrągowa. 25 listopada ma zakończyć się przebudowa ciągów komunikacyjnych w ulicach Roosevelta, Traugutta, Chopina, Rybna, Jeziorna i Plac Wyzwolenia. Do 30 września potrwa przebudowa odcinka drogi ulicy Sobczyńskiego oraz wykonanie oświetlenia w ciągu komunikacyjnym łączącym ulicę Sobczyńskiego z ulicą Brzozową, a 28 października ma zakończyć się remont budynków przy ulicach Roosevelta 37 i Traugutta 4. Na koniec warto dodać, że w przygotowaniu są także kolejne inwestycje, które rozpoczną się jeszcze w tym roku. Do nich należy m.in. budowa miejsc postojowych, zatoki autobusowej i rozbudowa chodnika w ulicy Słonecznej, a także przebudowa dolnej płyty na terenie stadionu miejskiego. Szczegóły na temat tych inwestycji podamy w kolejnym magazynie mrągowskim.